Witajcie kochani na moim kanale. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie miesięczne na listopad dla ryb. Przypominam, że karty Tarota to nie wyrocznia, sami macie wpływ na podejmowane przez Was decyzje. I tak, ryby, listopad rozpoczynają z grubej rury, <clears throat> ponieważ jeśli chodzi o ogólną energię miesiąca, to mamy tutaj śmierć. Śmierć to potężna karta, karta transformacji, odrodzenia. W listopadzie ryby mogą doświadczyć bardzo głębokich zmian, zakończyć pewien etap, relacje lub zmienić sposób myślenia. To nie będzie czas straty, lecz tak naprawdę przemyśleń. Karta ta mówi, że coś się kończy, by mogło się coś narodzić nowego w to miejsce. Listopad będzie to miesiąc oczyszczenia dla Was, pozbywania się starych schematów, przyzwyczajeń, emocji, a nawet ludzi, którzy nie współgrają już z Waszą energią. Poczujecie, że nadchodzi czas nowego początku, choć najpierw trzeba coś starego pożegnać. Kolejno mamy piątkę pentakli, kartę wyzwania, tak naprawdę w miejscu wyzwania. Wyzwanie na listopad to poczucie niedostatku emocjonalnego lub materialnego. Możecie czuć się samotni, odizolowani lub zaniepokojeni sytuacją finansową. To karta, która uczy jednak, że pomoc jest bliżej niż Wam się wydaje, tylko trzeba po prostu o nią poprosić. Pamiętajcie, że nie musicie wszystkiego dźwigać samodzielnie na swoich barkach. Otwórzcie się na wsparcie innych osób. Zaufajcie, że po okresie spadku zawsze przychodzi odrodzenie. Jeśli chodzi o miłość i relacje, mamy dziesiątkę kielichów. Jest to wspaniała karta dla sfery emocji. Dziesiątka kielichów symbolizuje harmonię, spełnienie i emocjonalną bliskość. W listopadzie możecie odczuwać głęboką więź z partnerem lub rodziną. Dla singli będzie to czas, kiedy możliwe jest spotkanie kogoś, kto daje nam poczucie bezpieczeństwa, akceptacji. To będzie również moment, w którym zrozumiecie, że prawdziwe szczęście nie wynika z pasji i namiętności, ale z autentycznego porozumienia z drugą osobą, porozumienia dusz. Kolejno mamy rycerza pentakli. Jeśli chodzi o rycerza pentakli, inaczej nazywanych monet, tak, jest to stabilność, pracowitość, konsekwencja. W sferze zawodowej listopad nie przyniesie gwałtownych zmian, ale raczej będzie powolny, taki systematyczny postęp Was czekać w tym miesiącu, tak? <clears throat> Ale Wasza cierpliwość i rzetelność zostaną w końcu zauważone. W finansach stabilnie, choć bez spektakularnych zysków, warto inwestować w to, co trwale i praktycznie na Was oddziałuje. Jeśli pracujecie nad jakimś projektem, to miesiąc to będzie, ten miesiąc to będzie miesiąc budowania stabilnych fundamentów.
Co w zdrowiu? Jeśli chodzi o zdrowie i energię, jeśli chodzi o zdrowie i energię fizyczną, to tak naprawdę mamy kartę umiarkowania, czyli równowagę, harmonię i uzdrowienie. W listopadzie wasze ciało i umysł będą potrzebować spokoju. Polecam unikać skrajności, zarówno w pracy, jak i w odpoczynku. To dobry moment na wprowadzenie rytuałów regeneracyjnych, zdrowej diety, ciepłych kąpieli, wieczornych, spokojnych spacerów. Ta karta zachęca również do słuchania swojego organizmu i szukania złotego środka. Kolejno mamy księżyc. Jeśli chodzi o księżyc, to mamy tutaj bardzo fajną kartę, jeśli chodzi o ryby, czyli mamy intuicję, sny, poczucie i podświadomość. W listopadzie wasze zdolności intuicyjne będą wyjątkowo silne. Możecie mieć prorocze sny lub emocje, które trudno będzie racjonalnie wytłumaczyć. To będzie również miesiąc duchowych objawień, ale też konfrontacji z własnymi lękami. Księżyc zachęca, by nie uciekać od niepewności, bo właśnie w niej kryje się prawda o Was. I ostatnia energia, którą mamy na listopad, mamy tutaj szóstkę kielichów. Jeśli chodzi o szóstkę kielichów, to wskazuje ta karta na powroty z przeszłości. Może pojawić się ktoś z dawnych lat, stara miłość, przyjaciel lub jakieś wspomnienia, które wpłyną na Waszą obecną sytuację, na Wasze decyzje. To również przypomnienie, by nie żyć tylko wspomnieniami, tylko czasem obecnym. Czas odpuścić to, co było piękne, ale już się zakończyło, by zrobić miejsce na to, co idzie nowego. Jeśli chodzi o wskazówkę na listopad, mamy gwiazdę. Gwiazda to cudowne zakończenie całego rozkładu. Gwiazda to karta nadziei, uzdrowienia, intuicji. Niezależnie od trudnych chwil w listopadzie, nie traćcie wiary w siebie i w swoją przyszłość. Wasze marzenia są możliwe do spełnienia. Wystarczy, że uwierzycie w swoje światło i powalczycie o samych siebie. Gwiazda obiecuje odrodzenie po transformacji, spokój po burzy, poczucie sensu po okresie zmian. Jeśli chodzi o podsumowanie listopada, to będzie to miesiąc głębokiej transformacji dla Was, kochane rybki, oczyszczenia z tego, co było stare. Pora zrobić miejsce na nowe. Mogą pojawić się trudne momenty, ale nie poddawajcie się. Tak naprawdę w miłości jest możliwa harmonia, spełnienie, w pracy stabilność. Najważniejsza rada: zaufajcie procesowi przemiany i wszystko to się skończy i zrobi miejsce czemuś lepszemu, czemuś nowemu. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do obserwowania mojego kanału, klikając plusik na dole ekranu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, rybki. Pozdrawiam.